Hej kochani, idę z wami do wyjaśnienia, dlaczego mnie tak długo nie było na YouTubie. Nie było mnie bardzo długo na YouTubie, ponieważ YouTube mi się zepsuł. Nic nie mogłam z nim zrobić. Wylogowało mnie i się starałam dosłownie, jak widać, miesiąc, żeby cokolwiek z nim zrobić. Po prostu mnie wylogowało. Nie mogłam się zalogować. I dzisiaj mi się w końcu udało, jest 22. No i no w końcu jakoś mi się udało. Jeszcze dalej nie mogę odzyskać jednego konta, ale dobra, to konto nie jest aż tak ważne jak to, bo to jest mega dla mnie ważne. I niedługo będzie film, albo shorts, albo normalny film. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. I mam nadzieję, że mi wybaczycie. Naprawdę, ja na to wpływu nie miałam, po prostu mi się zepsuł. Nie mogłam Was nawet poinformować i no. Ale mega się cieszę, że już mogę nagrywać. <laughs> Jest fajnie. Dobra, no to pa. Mam nadzieję, że nie tęskniliście aż tak bardzo, jak ja za wami. <laughs> Pa, pa. W końcu mogę nagrywać. Pa.